Czasem miłość jest tak silna, że aż boli. A czasem boli dlatego, że wiemy, iż kiedyś może się skończyć. Gdy słuchałam słów Mai Rutkowski, miałam wrażenie, że nie mówi o rozstaniu, ale o stracie, na którą próbuje się przygotować już dziś. I to właśnie w tym wyznaniu jest coś przejmującego. Tu Alicja z kanału Alicja, Plotki Gwiazdy. Dziś opowiem wam historię związku, który na zewnątrz wygląda jak monolit, ale w środku skrywa lęk, dojrzałość i bardzo trudne refleksje o przemijaniu. Maja i Krzysztof Rutkowscy od lat uchodzą za jedną z najbardziej charakterystycznych par polskiego show biznesu. Zawsze zgodni, zawsze lojalni wobec siebie, w wywiadach mówią jednym głosem. Miłość, wsparcie, partnerstwo, tak najczęściej opisują swoją relację. Ale Maja nie udaje, że życie jest bajką bez cienia. Ich historia zaczęła się w dwa tysiące dwunastym roku. Maja przyszła do biura Krzysztofa po pomoc, a on, jak sam przyznawał, zakochał się niemal natychmiast. Ona jednak długo się wahała. Wtedy Rutkowski nie kojarzył jej się z kimś na całe życie. Serce podpowiadało jedno, rozum drugie. I właśnie ten rozdźwięk był początkiem relacji, która miała przejść wiele prób. Rok później urodził się ich syn Krzysztof Junior, a kilka lat potem doszło do głośnych zaręczyn na wizji. Dla jednych romantycznych, dla innych skandalicznych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powiedzieli sobie tak i od tego momentu zaczęli budować wspólne życie już oficjalnie jako małżeństwo. Dziś tworzą zgraną drużynę, ale Maja coraz wyraźniej podkreśla swoją niezależność. Wchodząc coraz śmielej w świat show biznesu, udowadnia przede wszystkim sobie, że potrafi funkcjonować samodzielnie. Udział w wymagających programach, indywidualne wywiady, własne decyzje, to wszystko jest dla niej dowodem siły. I właśnie wtedy padają słowa, które zatrzymują na chwilę oddech. Maja mówi wprost, że jeśli Krzysztofa kiedyś zabraknie, ona będzie dalej żyć. Nie z braku miłości, ale z dojrzałości. Doświadczyła śmierci bliskich, straty, żałoby. Wie, że życie potrafi odebrać wszystko bez ostrzeżenia. Rozmawiają o tym razem. O śmierci, o odejściu, o tym, kto zostanie pierwszy. Maja nie ukrywa, że Krzysztof jest dla niej jedynym mężczyzną i nie wyobraża sobie nikogo innego. Ale jednocześnie uczy się funkcjonować tak, by nie rozsypać się, jeśli los okaże się bezlitosny. W tym wyznaniu nie ma chłodu. Jest ogromna miłość, ale też odpowiedzialność za siebie samą. Rutkowscy wiedzą, że zdrowy związek to nie tylko bycie razem, lecz także umiejętność bycia sobą, nawet wtedy, gdy drugiej osoby nie ma obok. To historia o miłości, która nie boi się trudnych rozmów. O kobiecie, która kocha, ale nie chce zatracić siebie. I o związku, który opiera się nie na strachu przed samotnością, lecz na świadomym wyborze. Jeśli takie historie poruszają was tak jak mnie, zostawcie komentarz i napiszcie, co o tym myślicie. Subskrybujcie kanał Alicja, Plotki Gwiazdy, bo tu zawsze mówimy o emocjach, które kryją się za nagłówkami.